Siema, witam wszystkich na kolejnej eksploracji. Dziś będziemy zwiedzali no, nie opuszczony, lecz nieczynny cmentarz w Żabnie. Tutaj też podam lokalizację, bo jest ładnie posprzątane. Nie ma tutaj, myślę, że co zdewastować. No więc dzisiaj odcinek taki spokojniejszy, mniej urbexowy, bardziej aby zachować pamięć. Także zapraszam do oglądania. A jest dziś ze mną pan Piotr z Urbex Team. No i tak jak mówiłem, cmentarz jest posprzątany. Jak na jednej stronie na internecie szukałem informacji przed chwilą, bo jednak ta eksploracja tak trochę wypadła spontanicznie. O, tutaj właściwie jest to samo napisane, co tam. Czy tutaj jest układ tego cmentarza, jak były kwatery i nagrobki, jak się zachowały. No i tak, no w drugiej połowie wieku XVI w Polsce rozpoczął się ruch kolonizacji zwany osadnictwem olenderskim. Początkowo byli to migranci z terenów Francji i Niderlandów, później mianem Olendrów określano osadników różnych narodowości, Niemców, Czechów, Węgrów, a nawet Szkotów. Na osadnictwo dla przybyszów przeznaczono głównie nieużytki i tereny podmokłe. Osadnicy posiadali umiejętności osuszania bagien i przekształcania ich w grunty rolne. Pierwszą osadę olenderską w Wielkopolsce założono w 1597 roku. Tutaj jesteśmy. W kolejnych latach na tych terenach powstało od 550 do 700 takich osad. Osadnikami byli głównie członkowie Kościoła ewangelicko-augsburskiego. Pierwsze pisane wzmianki o Żabnie pochodzą z roku 1392 do roku 1436. Wieś należała do parafii brodnickiej, około 1580 roku należała do Żabieńskich, Raczkowskich, Zadorowskich, następnie do Szołtrskich, Sowińskich, Zalewskich, Bielińskich, potem do Zakrzewskich, którzy ją sprzedali komisji kolonizacyjnej. Wtedy pojawili się w Żabnie osadnicy holenderscy. Wraz z nową religią pojawiły się też cmentarze z charakterystycznym wystrojem nagrobków oraz roślinnością, dębami, bzami, przepraszam bardzo, symbolami długowieczności, ponieważ ziemie osadników były okresowo Zalewane cmentarze umiejscowiano na wzniesieniach. Właśnie dużo tych cmentarzy tutaj w okolicy jest na takich górkach. Możemy zobaczyć, że my jesteśmy tutaj jednak trochę wyżej niż no, tereny wokół, chociaż tamte pola jeszcze są jeszcze wyżej. Cmentarz tutaj ten ewangelicki powstał po pojawieniu się osadników olenderskich prawdopodobnie w drugiej połowie wieku XVIII. Tutaj mamy mapę sporządzoną po renowacji tego cmentarza, co właśnie pokazywałem. No, regularny kształt, czterokwaterowy, charakter rozplanowania cmentarza. No i tutaj istniejący starodrzew lipowy wskazuje na pierwotne nasadzenie na planie krzyża. Widać to wyraźnie po uwzględnieniu prawdopodobnej lokalizacji lip, które nie dotrwały do dziś. Nasadzone lipy wyznaczały dwie główne krzyżujące się aleje cmentarza. Na mapie zaznaczono groby odkryte podczas prac w 2011. Odkryto 43 nagrobki, w tym datowane na 1901, 1903, 1907, 1908 i 1929, czyli miałem trochę inaczej w planach to zrobić, ale tak jak już tam zauważyłem, no to już przeczytałem to. I teraz sobie, o, tutaj fajnie, bo tablice na nagrobku, no to jest poukładane. O, tutaj ułożono. No to jakieś tutaj takie stowarzyszenie, nie wiem jak to nazwać, no myślę, że stowarzyszenie się zajmuje tym miejscem. No ale fajnie, bo jest wykarczowane. No, tutaj są też takie kawałki tych tablic. Może kiedyś to ktoś naprawi. No, tych nagrobków tutaj jest fajnie, bo ich trochę widać. No, tu już się nie zachowały żadne. No ale bardzo fajnie, że są dbane jest przyszłość, taka, dba się o przyszłość takich miejsc, bo jednak dzięki temu nie zostaną zapomniane. Tutaj jakiś grobowiec może był, bo takie obmurowanie by na to wskazywało. No i tu jeszcze kilka grobów. Właściwie no ten materiał nie będzie długi.
Porośnięte tutaj, pewnie pod tym co chodzę, to gdzieś też są groby. Mam nadzieję, że w miarę po nich nie deptam. No i tutaj też jeszcze pójdziemy sobie zobaczyć tamte kwatery. Są groby jakieś takie mniejsze, to by wskazywało na to, że tutaj dzieci zostały pochowane. No i co by tutaj powiedzieć? Właściwie no nic, no. Chwalić takie inicjatywy. No to jest płyta jakaś nagrobkowa. Aha, bo tu jest cały nagrobek, ale dużo jest tutaj zachowane. O, tu szczepione. A coś to miało oznaczać. W początku wyglądało tak, jak od jakiegoś, nie wiem, szałasu, jak to zobaczyłem. Ale szałas to na pewno nie jest. Okej, więc w zasadzie to by było tyle. Tam jest też ławeczka na środku, można sobie usiąść. No i co, no jeszcze raz brawo dla tych ludzi, co tutaj to zadbali o to miejsce. Jeszcze pokażę. O, tu jest taki łańcuch. Też inny taki ten nagrobek, wyróżniający się. Jeszcze jeden jest taki troszkę inny, więc go pokażę i no i pojedziemy nagrać kolejne miejsce. Takim drutem, nie wiem, jest inny, więc możemy tutaj, nie wiem, wywnioskować, że może ktoś ważniejszy tutaj był pochowany, jakiś ktoś na, nie wiem, podobieństwo jakiegoś sołtysa czy coś takiego. Także podziękuję tutaj w tym miejscu za oglądanie. No, zachęcam, wiadomo, standardowo do zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podoba to, co tutaj robimy, zwiedzamy. Zostawcie komentarz, jeżeli będzie Wam się chciało. No i suba z dzwonkiem, jak jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć!